Dzień dobry panie trenerze, Damian Sosna, Portowa dwa kropka p l. Ostatnio mnie nie było, więc z mojej strony gratulacje za awans do półfinału. I już przechodzimy do pytań. Na początek oczywiście pytanie o sytuację kadrową. Kto jutro nie będzie do dyspozycji, a kto jutro będzie mógł zagrać?
Dzień dobry. E, dziękuję za, za gratulacje oczywiście. E, szkoda, że pana nie było. No, tutaj mam fajną atmosferę i jak kogoś nie ma, to ja zawsze jest mi tak smutniej trochę, ale e, do poważnych rzeczy. E, nie zagra Rafał Kurzawa z, z oczywistego względu, jest zawieszony za kartki, dlatego no, to jest e, e, jak gdyby szansa, szansa dla innych, dla tych zawodników, którzy, którzy Rafała e, jutro zastąpią. E, wrócił do treningu Mariusz Malec, wrócił Maciek Wojciechowski, e, pojawił się uraz Reniera podczas meczu drugiego zespołu, także on nie będzie, nie będzie dostępny. Pozostali, pozostali zawodnicy są, są gotowi.
Nasz najbliższy rywal, Cracovia, w ostatnich meczach nie zachwyca. Pasy odniosły bodajże tylko jedno zwycięstwo w rundzie wiosennej i najczęściej przegrywają bądź remisują. Do tego goście będą podrażnieni po ostatniej porażce z Radomiakiem w ostatnich minutach. Jakiej zatem Cracovii możemy spodziewać się w Szczecinie?
Ja trochę patrzę na to bardziej globalnie i, i w tym meczu spotykają się dwa zespoły w niektórych elementach bardzo podobne, a w niektórych od siebie różne. No my jesteśmy, jeśli chodzi o zdobycz punktową u siebie, jesteśmy bodajże chyba teraz na drugim miejscu, w top trzy na pewno, a Cracovia jest mocno na wyjazdach, też jest w top trzy, jeśli chodzi o zdobycze punktowe, te wyjazdowe. Także myślę, że czeka, czeka nas bardzo ciekawe widowisko. No, z, z tych podobieństw jesteśmy bardzo blisko siebie w tabeli. To będzie ważny mecz w kontekście e, układu, układu tabeli, dlatego e, no my jesteśmy all in. Wszystko, co mamy, e, chcemy w tym meczu pokazać i chcemy być znowu powtarzalni w naszych dobrych, dobrych momentach.
Naprzeciw siebie staną jutro Efthymis Koulouris i Benjamin Källman. Pierwszy to aktualny lider klasyfikacji strzelców, drugi to lider klasyfikacji kanadyjskiej. Zatem chyba możemy spodziewać się zaciętego pojedynku między tymi snajperami.
No, dwóch znakomitych napastników, jeśli chodzi o nasze realia ekstraklasowe i no tak, <laughs> ja jestem bardziej zainteresowany pojedynkiem Pogoni z Cracovią, ale to rzeczywiście też będzie taki, taki dodatkowy smaczek tego meczu i, i myślę, że każdy z tych, z tych napastników będzie chciał pokazać swoją dobrą, swoją dobrą dyspozycję i Kulu miał swoje problemy w ostatnim czasie, nie, nie, nie trenował z nami przed ostatnim meczem ze Śląskiem. Mówiłem wam o tym w tym tygodniu również bardzo mocno dbaliśmy o to, żeby był zdrowy na jutrzejszy mecz. Jest zdrowy, jest gotowy, także dla mnie to jest istotne, że, że w stu procentach będzie mógł się skupić na jutrzejszym spotkaniu.
Cracovia jest w czołówce drużyn, która potrafi odwracać wynik. Wielokrotnie goniła i skutecznie przynajmniej sięgała po remis bądź zwycięstwo, nawet w ostatnich minutach bądź sekundach. Czy będzie zatem większa czujność, żeby nie wypuścić ewentualnego zwycięstwa w samej końcówce?
Ja często wam mówię o tych momentach meczu i, i, i te momenty są bardzo istotne i bardzo ważne jest, żeby je odpowiednio, odpowiednio rozpoznać, zarówno na boisku, a także z naszej perspektywy spoza boiska. No i e, my będziemy gotowi na to. No my znowu też dużo goli strzelamy w, w końcówce, także e, tak jak powiedziałem, pojedynek e, dwóch, dwóch podobnych w niektórych aspektach e, zespołów, dlatego e, oczywiście my jesteśmy gotowi na to, co, co Cracovia ma do zaoferowania, ale po raz kolejny chcemy się skupić na naszych, na naszych dobrych działaniach.
Mecze Pogoni z Cracovią budzą zawsze wielkie emocje. Na trybunach z pewnością będzie iście gorąca atmosfera. Czy to dodaje motywacji przed jutrzejszym bojem?
No tak jak zawsze w każdym meczu u siebie, ja wiem, że to jest szczególne spotkanie dla naszych kibiców i, um, i wiem, że, że bardzo mocno są do tego meczu przygotowani. Um, Nas interesuje rywalizacja na boisku i, i chcemy, aby nasi kibice nam w tym pomogli. Tak jak robili to do tej pory w, we wszystkich meczach, w tych, których byliśmy nieźli i wygrywaliśmy, ale także w, w meczach, gdzie nie zawsze wszystko szło po naszej myśli. Mówię o momentach często, mówię wam o tym, że, że nasi kibice rozpoznają te momenty i są w stanie nam pomóc w takich momentach, gdy tego wsparcia potrzebujemy. I ja wiem, że jutro będzie podobnie. Wiem, że, że to wsparcie otrzymamy, tą wiarę, którą dostajemy z trybun, ona jest niesamowita i ona nas niesie, dlatego, dlatego jutro też jej potrzebujemy i głęboko na, na to wsparcie liczę. A my skupimy się na naszej rywalizacji na boisku i, i tutaj będziemy chcieli pokazać nasze dobre momenty i, i, i finalnie chcemy, chcemy w tym spotkaniu zwyciężyć, bo, bo taki mamy cel.
I ostatnie pytanie. Po tym meczu czeka nas przerwa reprezentacyjna. Jakie Pogoń ma plany na ten okres, biorąc pod uwagę wymagający terminarz po przerwie w postaci ważnych meczów wyjazdowych z Legią Warszawa i Puszczą Niepołomice?
Zrezygnowaliśmy z meczu sparingowego, choć pierwotnie mieliśmy takie plany. Skupimy się na, na mocnej pracy. Cztery dni czy takiej, takiej mocnej, solidnej, solidnej pracy w tym pierwszym tygodniu reprezentacyjnym, właśnie w związku z tym, z tym co nas czeka, czeka później z drugą częścią rundy rewanżowej, no i, i z tymi meczami, z tymi meczami na początku, które będą dla nas istotne.
Dzień dobry, panie trenerze. Marcin Zapert, Portowa Duma.
Dzień dobry.
Czy Pogoń w meczu z Cracovią będzie jak perski tygrys i po wnikliwej obserwacji przeciwnika przystąpi do skutecznego ataku? Czy rzucimy się z pazurami na rywala, dopadniemy go i potem, kontrolując sytuację, skonsumujemy trzy punkty, licząc dalej w walce się o, o coś więcej w kolejnych meczach?
No, przygotował się pan do tego pytania, co?
No, starałem się.
No. <laughs> Bardzo ciekawe pytanie, ale my będziemy chcieli być Pogonią tą z tych meczów zwycięskich, tą Pogonią powtarzalną, Pogonią intensywną, Pogonią zorganizowaną, a Pogonią ze swoją jakością indywidualną. Dlatego my jesteśmy tym zainteresowani i, i często o tej powtarzalności mówię i pewnie macie już tego dość, ale tak jest. Znowu chcemy być dobrzy w tych tematach, które do tej pory przynosiły nam wynik.
Dziękuję. A jakie jest nastawienie kapitana do tego meczu, jak i innych wychowanków Pogoni? Czy są gotowi mentalnie na wielki bój o czołówkę w tabeli?
No, musisz być gotowy na każde spotkanie. Oczywiście są niektóre mecze, które wywołują dodatkową motywację i pewnie tak jest w tym meczu, ale ja bym chciał, żeby zawodnicy wychodząc na, moi, na boisko nie kierowali się do końca emocjami i grali, grali mecz, a nie grali tym momentem dookoła, bo to często jest zgubne i my będziemy musieli być skoncentrowani na tych działaniach boiskowych i jak gdyby odrzucić to wszystko, co się dzieje dookoła, no bo jak sami wiecie, tych rzeczy dookoła w ostatnim czasie wokół naszego klubu jest mnóstwo i naszym zadaniem, mówiliśmy o tym dzisiaj w szatni, naszym zadaniem jest te tematy zostawić trochę z boku na ten czas i skoncentrować się na tym, na co mamy wpływ, na tym, co możemy kontrolować. A to jest znowu boisko i, i tam będzie skierowany cały nasz fokus.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję. Do kogo zmierzamy z mikrofonem? Kuba, proszę bardzo.
Panie trenerze, to bym zapytał się. Rafała Kurzawy zabraknie, tak, no jest dziura w środku boiska. Nie wymienił pan wśród nieobecnych, więc biorę, że będzie pod uwagę Kacper Smoliński. I teraz tak, Kacper Smoliński czy Kacper Łukasiak? No bo to chyba taki, tacy najbardziej prawdopodobni kandydaci do tego.
No jeszcze mamy trochę czasu na, na, na podjęcie decyzji, ale nie wiem, czy pamiętacie, co wam mówiłem przed meczem naszym wyjazdowym w Mielcu, gdzie mieliśmy też kilka absencji i ja to bardziej widzę jako wyzwanie, nieobecność jednego zawodnika, jako wyzwanie dla zawodników, którzy będą musieli to miejsce uzupełnić. Ja jestem niezwykle dumny i bardzo podziwiam moich zawodników, tych, którzy dostają mniej minut, bo oni są cały czas przygotowani i oni codziennie mi pokazują, że, że chcą grać, że chcą temu zespołowi pomagać i ja mam zaufanie do każdego z nich i wiem, że jutro, obojętnie kto zagra, da, da z siebie maksa dla tej drużyny, bo no bo tak jest, no, my budujemy jedność i, e, i te wartości u nas w szatni są, są ważne, każdy jest istotny, e, dlatego mm, ta decyzja jeszcze nie została podjęta, uczciwie mówię, ale obojętnie który z tych zawodników zagra, to, to wierzę, że, że da jakość, tak samo jak było właśnie w Mielcu, gdzie mieliśmy, mieliśmy te absencje, weszli, weszli zawodnicy, którzy grali mniej, a pokazali olbrzymią jakość i walnie przyczynili się do zwycięstwa w meczu wyjazdowym.
Wspomniał pan, że tematy około e, drużyny zostawiacie z boku, no ale bym jednak się zapytał, jaki wpływ Mają te ostatnie wydarzenia, które są związane z tym, kto będzie inwestorem, kto będzie finansował klub na was, no bo, no bo padają konkretne już informacje, tak, że nawet przed meczem z Cracovią drużyna może otrzymać przelewy. No, no aż się boję, bo to trochę głupie pytanie, no, ale zadać takie pytanie, czy będziecie sprawdzać konta, czy nie, no bo to w jakimś, jakiś sposób by to mogło wam przy, przygotować do tego meczu, no nie wiem.
No nie ma głupich pytań, to, to pytanie jest jak najbardziej na miejscu, no bo, bo zdajemy sobie sprawę i chyba śledzicie tą sytuację, na pewno śledzicie naszą sytuację i, i czekamy na <laughs> takie słońce, które nad nami wyjdzie i na to, żeby te sytuacje wszystkie były wyprostowane. Ja jestem pełen podziwu dla, dla moich zawodników, dla mojego sztabu, ale dla wszystkich pracowników klubu i wszystkich, którzy mają Pogoń w sercu, bo ta sytuacja jest niełatwa nie tylko dla zespołu, nie tylko dla zawodników, nie tylko dla, dla trenerów, ale dla was pewnie też. Oczywiście macie o czym pisać, ale, ale myślę, że tak jak tutaj siedzimy i, i tak jak wszyscy pracujemy dla Pogoni, to dla nas Pogoń to coś więcej. I, i chcielibyśmy takiej dobrej przyszłości i takich dobrych momentów dla naszego klubu. Ostatnio rzeczywiście dużo się dzieje, ta sytuacja często się zmienia, często dochodzą do nas in, inne informacje, ale jesteśmy w przededniu już, już zamknięcia tych wszystkich, tych wszystkich rzeczy dookoła futbolowych, bo, bo tego jest po prostu za dużo i, i, i my wszyscy, ci, którzy Pogoń mają w sercu, z, przeżywamy ostatnio dość dużo. Chciałbym, żeby tego już było coraz mniej, żebyśmy skupiali się na działaniach boiskowych. No a, a te przelewy i te finanse, no jak gdyby są nieodłącznie z tym, z tym związane. Tak, czekamy na, na wyprostowanie wszystkich e, e, spraw, które do tej pory gdzieś tam zalegają.
Proszę bardzo, Andrzej.
Panie trenerze, to może tak też o zmianach, ale tak bardziej pozytywnie. Zmiany w, w składzie trenerskim, poszerzenie tego składu, parę słów komentarza po tej decyzji.
Kogo na, na myśli?
No tam siedzi jeden z zawodników niegdyś Pogoni.
Tak, dżentelmen.
<laughs>
Czekałem na to pytanie, bo e, słuchajcie, ja mówiłem wam kiedyś, jak ja widzę rolę pierwszego trenera.
No to się cieszę, że zadałem.
W moim, e, moim mniemaniu, no, no, ja jestem od tego oczywiście, żeby inspirować, żeby, żeby zarządzać tym całym projektem, ale od tego też, żeby dawać szansę i rozwijać innych ludzi. Dlatego e, dzisiaj jest ze mną dwóch trenerów, e, dwóch bardzo utalentowanych trenerów, którzy e, którzy się rozwijają, którzy zbierają doświadczenie. Jest, jest Dawid Nowak, który z nami jest w, w sztabie już, już długo.
e, który, który się rozwija i jest Adam Frączak, który jest z nami na, na stażu przez cały tydzień i no i ta ich obecność tutaj nie jest przypadkowa, bo, bo ja chciałem też, żeby zobaczyli troszkę z innej perspektywy takie działania pierwszego, pierwszego trenera. Oczywiście oni mają olbrzymie doświadczenie z boisk ekstraklasowych i wywiadów udzielali wielu, ale myślę, że to jest dla nich też ciekawa, ciekawe spojrzenie, zobaczyć, jak to jest trochę z drugiej strony i no my codziennie nawzajem się inspirujemy, codziennie się rozwijamy i staramy się rozwijać wszystkich, którzy są w, wokół nas, dlatego myślę, że dla, dla dwóch trenerów dzisiejsza obecność tutaj to jest doświadczenie i kolejny krok w ich, mam nadzieję, bogatej karierze, karierze trenerskiej. Dlatego ja się cieszę, że Adam w tym tygodniu jest z nami, bo czynnie uczestniczy w naszych przygotowaniach do meczu z Cracovią i ja też sobie bardzo cenię spojrzenie każdego z trenerów, nie inaczej jest w przypadku Adama i tak samo w przypadku trenera Dawida. Ten nasz cały projekt jest generalnie oparty na, na współpracy i ja się tylko cieszę, że jestem otoczony jakościowymi ludźmi, bo, bo im więcej jakościowych ludzi dookoła, tym, tym nasz zespół jest mocniejszy.
Do kogo wędrujemy z mikrofonem?
Ja tylko o piłce, a w zasadzie o tej sytuacji w tabeli. Męczyliśmy to chyba na poprzedniej konferencji. Ta strata oczywiście po tym meczu we Wrocławiu nam trochę wzrosła do ośmiu punktów do, do podium, ale teraz przed nami taka kolejka szansy. Co tu dużo mówić dla, dla Pogoni. Bywały już kolejki, kiedy, znaczy bywała kolejka, kiedy cztery pierwsze zespoły straciły, przegrały swoje mecze, a teraz może być taka kolejka, że cztery czołowe zespoły stracą punkty, bo zagrają ze sobą. Czy w związku z tym gdzieś ten mecz jest troszeczkę jakby jeszcze ważniejszy niż mógłby być, bo z jednej strony możemy, przy zwycięstwie oczywiście, zmniejszyć tą stratę znacząco, przynajmniej o dwa punkty do, do podium, a z drugiej strony no gdzieś przy tych zawirowaniach wokół to takie zwycięstwo i to zmniejszenie straty to jest taka nowa nadzieja i chyba ta atmosfera byłaby lepsza wokół klubu.
No tak, bardzo trafne spojrzenie. Ten mecz jest, jest um, każdy jest ważny, <laughs> za każdy dostajemy trzy punkty za zwycięstwo, ale no, jeżeli spojrzymy na sytuację w tabeli, e, biorąc pod uwagę ten mecz z Cracovią, a także następny nasz mecz ligowy z Legią, no to, to, to są ważne spotkania, tak w kontekście chyba, chyba przyszłości takiego układu tabeli na, na, na następne kolejki i, i, i te, te mecze też do góry, zespoły, które grają między sobą, no rzeczywiście to jest ważny mecz, to jest ważny mecz i i my sobie zdajemy z tego sprawę. Dlatego powiedziałem na początku, że, że idziemy all in, <laughs> chcemy pokazać wszystko, co mamy najlepsze i, i, i chcemy zwyciężyć, żeby, żeby ta sytuacja w, w tabeli była, była dalej dobra, żeby mieć kontakt i, i, i mieć za czym, za czym gonić. No, zrobimy wszystko, żeby wygrać i, i bardzo wierzę w mój zespół i uważam, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego spotkania. Zobaczymy. Mam nadzieję, że, że po meczu to my będziemy zadowoleni bardziej niż, niż Cracovia.
Mhm, dziękuję.
Dzięki. Przechodzimy, jak rozumiem, do Artura. Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze. Przepraszam, trochę Kuba mnie ośmielił, ale też się trochę boję zadać to pytanie. Ale powiem tak, nawet jeszcze wczoraj otrzymałem telefon z Warszawy, czy ten mecz się odbędzie? I zrobiłem wielkie oczy, mówię, ale jak się? No odbędzie się, no. Ale czy piłkarze wyjdą na boisko? No mówię, no jak? No wyjdą. Czy w ogóle właśnie, bo pan jest blisko drużyny, był jakiś temat rozważania wśród zespołu, żeby zwrócić jeszcze większą uwagę na te ich problemy, żeby forma jakiegoś tam protestu, czy po prostu boisko, tylko i wyłącznie to nas interesuje, wszystko co się wokół dzieje, a na co nie mają wpływu, to już niekoniecznie.
Dzień dobry. No, no tak, to jest część naszej filozofii i tak do tego podchodzimy. Ja nie słyszałem, żeby jakiekolwiek było zagrożenie e, związane z meczem ze strony zawodników, ze strony drużyny. Słyszałem o zagrożeniach takich organizacyjnych, e, to na pewno, ale myślę, że my tutaj jesteśmy, jesteśmy skoncentrowani na, na, na boisku i na tym trochę na ważności tego spotkania, bo, bo dla nas to jest istotne. No, dla nas ta droga jest kręta, mówiłem wam o niej i nie inaczej trwają przygotowania do tego meczu, ta droga też jest kręta, ale, ale my mocno w to wierzymy, że naprawdę ta kręta droga prowadzi nas do pięknego miejsca i, i, a to piękne miejsce prowadzi przez boisko i przez zwycięstwa, dlatego no, my w tym tygodniu też robiliśmy wszystko, żeby się maksymalnie do spotkania przygotować i mimo tego, pomimo tego, co się działo dookoła, ten takie skupienie na działaniach boiskowych i na scenariuszach takich meczowych, to co może nas spotkać w meczu, było maksymalne u zawodników, dlatego nie zakładam, żeby miało coś niespodziewanego się wydarzyć i, i nasza koncentracja jest, jest wyłącznie na meczu i bo na tym mamy kontrolę i, i, i na tym chcemy się, się skupić.
Wiadomo, że kluczem do zwycięstwa będzie przede wszystkim nasza gra, nasza dobra gra, ale też trzeba pomyśleć, jak wytrącić te główne atuty Cracovii. Czy ograniczenie swobody, wyłączenie z gry Kalmana to będzie taka połowa sukcesu?
No to jedno z ważniejszych zadań na jutro na pewno. Te momenty, kiedy zespół Cracovii próbuje atakować przestrzeń za linią obrony przeciwnika, są bardzo ważne, bo zespół Cracovii jest tym całkiem niezły. Stałe fragmenty, najmocniejszy zespół w Ekstraklasie na ten moment, jeśli chodzi o, o ofensywne stałe fragmenty gry, dlatego to jest kolejny taki, taki moment, w którym musimy, musimy być czujni. To na pewno, no ale myślę, że my mamy też dużo atutów i, i jesteśmy inni w, i przede wszystkim strukturalnie, jeśli chodzi o, o naszą strukturę gry niż, niż Cracovia, ale też taki nasz model grania zakłada dłuższe utrzymywanie się przy piłce. Dlatego ja bardzo mocno zabiegam o to, żeby tych momentów było jak najwięcej, ale żebyśmy w tym meczu byli dodatkowo zabezpieczeni na moment straty piłki i, i, i mam nadzieję, że tak będzie, no bo te momenty będą w moim odczuciu w tym meczu kluczowe.
Trochę pan mnie uprzedził. Kolejne pytanie, właśnie te stałe fragmenty gry, bo Cracovia z tego słynie. No bardzo Dobrze wykonują i rzuty rożne, i wolne, mają rosłych zawodników, są niebezpieczni. Czy jakoś fragment treningu, czy może nawet całe zajęcia były poświęcone, jak się bronić przed tymi stałymi fragmentami?
Ty, Cracovia jest mocna, to tak zgadzamy się co do tego, ale no ja szukam zysków, a nie strat i, i nasz zespół ostatnio też jest bardzo dobry w bronieniu stałych fragmentów, dlatego e, szukam kontynuacji, szukam powtarzalności i, i, i tego dobrego zabezpieczenia przy, przy stałych fragmentach gry.
Wiadomo, już też pan o tym wspominał, no, nieobecność Rafała Kurzawy to zawsze nieobecność zawodnika otwiera szansę przed innym. Tych wariantów jest trochę więcej, mi się wydaje, że nie tylko Kacper Łukasiak, Kacper Smoliński, bo chociażby teoretycznie można też przesunąć Adriana Przyborka ze skrzydła do, do, do środka, tylko wtedy trzeba znaleźć skrzydłowego. Czy też taki wariant gdzieś tam bierze pan pod uwagę?
Tak, tak. No Adrian gra mm, z prawej strony, ale no on równie dobrze może grać w środku albo nawet może być tam jeszcze lepszy. E, dlatego jest kilka wariantów, tak jak powiedziałem, decyzja na, na teraz jeszcze nie zapadła. E, jesteśmy po dzisiejszym treningu, ale czekamy z decyzją do jutra. Jutro podejmiemy, podejmiemy decyzję odnośnie, odnośnie naszego wyjściowego składu na jutro, ale znowu muszę powiedzieć o tym, że no nasz zespół to nie jedenastu zawodników i e, tak samo ważni są zawodnicy, którzy będą ten mecz kończyli. No nie skończymy w takim składzie, jestem o tym przekonany, w takim jak zaczniemy, dlatego mm, mówiliśmy o kluczowych momentach. E, kluczowym momentem będą też momenty, gdy będziemy dokonywali zmian. I ja od moich zawodników, którzy pojawiają się na boisku, oczekuję tego, żeby byli do tego meczu maksymalnie gotowi, żeby przynosili zespołowi jakość i pomoc. W sytuacji, gdzie będzie trzeba, żeby byli takimi game changerami, że, że to oni pomogą zespołowi właśnie w tych kluczowych momentach, o których mówiliśmy w końcówce meczu, mecz zwyciężyć.
Oglądał pan ostatni występ rezerw. Mecz wyjątkowy, bo trochę tam zawodników z pierwszej drużyny na co dzień trenujących grało. Czy ucieszył pana powrót do gry Mariusza Malsa, bo to był jego pierwszy występ taki w oficjalnym meczu od ośmiu miesięcy? I jak on wyglądał i, i czy ma szansę już w tej kadrze meczowej jutro się tam <laughs> znaleźć?
No, niezwykle ucieszyłem się, widząc Mariusza na boisku, bo e, też na jednej z konferencji mówiłem wam, co dla piłkarza znaczy kontuzja. To jest najtrudniejszy czas i mm, nie ma czegoś gorszego, jak moment, kiedy nie możesz wyjść na boisko, jak nie możesz pomóc zespołowi i obserwujesz zawodników, którzy są zdrowi i, e, i mają tą radość i pomagają zespołowi, grają. To jest trudny czas. Ja sam go przechodziłem jako piłkarz i w przypadku Mariusza mówiłem wam dość specyficznie o tej kontuzji. To była niestandardowa kontuzja, dlatego też ten czas leczenia e, był długi.
Niezwykle cieszę się dla Mariusza, że, że ten czas dobiegł końca i że, że mógł wrócić, ale wiem, ile go to kosztowało. Um, dlatego to jest świetna wiadomość dla niego samego, ale też dla zespołu, bo Mariusz to jakościowy piłkarz i, i doświadczony, i Polak, i, i jest u nas długo, zna realia, także my z Mariuszem będziemy tylko, tylko mocniejsi. Um, na ten moment jest za wcześnie, żeby był w kadrze pierwszego zespołu, zagra ponownie w drugim zespole w sobotę w Wolinie. Dlatego to jest kolejny etap jego powrotu do, do takiej optymalnej dyspozycji, no bo tak jak pan zauważył, ta przerwa była dość długa.
Gdzieś przeczytałem informację, że trener Cracovii Dawid Kroczek zapowiedział, że gra jego drużyny będzie wyglądać inaczej w tym meczu w Szczecinie niż dotychczas. Czy to taki blef, czy faktycznie spodziewa się pan, że Cracovia czymś będzie starała się zaskoczyć?
Jak w każdym meczu pewnie, pewnie każdy z trenerów przygotowuje jakieś, jakieś elementy, w których chciałby, e, chciałby przeciwnika zaskoczyć, trochę jak, jak, jak w każdej z gier, jak w szachach, ale ja spodziewam się też powtarzalności w, w zespole Cracovii i, i kontynuacji tych, tych dobrych rzeczy. Oczywiście ostatnio nie zawsze przynosi im to, im to mm, zwycięstwa, ale, ale myślę, że, że spodziewam się bardziej kontynuacji niż, niż jakichś nowych rozwiązań.
Zapytam się jeszcze o Antka Klukowskiego, czy jakiś sygnał wyszedł od niego. Trenerze chce się spotkać, chce coś wyjaśnić, powiedzieć, czy czeka po prostu, że miną te dwa tygodnie i zostanie przywrócony do, do pierwszej drużyny.
Żaden sygnał nie wyszedł, prawdopodobnie czeka, a z moich informacji zachorował po tym, jak, jak był w zespole U dziewiętnaście, także na ten moment jest, jest prawdopodobnie chory.
Bilety się dobrze sprzedają na ten piątkowy mecz, czyli wiara w zespół wśród fanów jest ciągle duża, mimo że ten mecz ze Śląskiem nie do końca spełnił oczekiwania wszystkich, chociaż punkt trzeba oczywiście docenić i, i, i szanować, aczkolwiek no, apetyty były większe. Czy w tym piątkowym meczu możemy właśnie spodziewać się powrotu Pogoni do tej z początku rundy takiej bardzo intensywnej, bardzo dobrze grającej, bo taki lekki dołeczek się przytrafił nam w tych ostatnich dwóch spotkaniach. No, mecz z Lechem może tak nie do końca, wynik może tylko o tym świadczy, bo, bo ta pierwsza połowa nie była taka zła, ale ze Śląskiem ja osobiście byłem troszeczkę rozczarowany postawą drużyny. Oczekiwałem więcej, bo uważam, że więcej, na więcej stać Pogoń.
No w meczu ze Śląskiem rzeczywiście w niektórych elementach mogliśmy wyglądać lepiej. Myślę, że te elementy zdiagnozowaliśmy, rozmawialiśmy o nich w tygodniu i, i mam nadzieję, że będą lepsze, e, lepsze już w jutrzejszym meczu, ale mówiliśmy o kibicach. Ja myślę, że kibice bardzo dobrze czytają te momenty w trakcie meczu, ale też rozumieją moment, w którym my jako zespół jesteśmy i moment, w jakim funkcjonujemy. Nie zawsze będzie tak, że każdy mecz wygramy. My zrobimy zawsze wszystko, żeby każdy mecz wygrać, ale Będą mecze, że wynikowo nie będziemy zadowoleni. To pewne, ale mm, ja szukam tej powtarzalności i w tym meczu w Śląsku, ze Śląskiem tej powtarzalności było rzeczywiście, tak jak pan słusznie zauważył, trochę mniej niż we wcześniejszych spotkaniach. Dlatego e, mocno wierzę, że to, jak zanalizowaliśmy ten mecz i to, e, jak pracowaliśmy w tygodniu, pomoże nam wrócić do tej dobrej, dobrej, to złe słowo, ale do tej powtarzalności, którą mieliśmy we wcześniejszych meczach, czyli do tej naszej intensywności, do tej dobrej organizacji, do dobrego funkcjonowania z piłką w momentach, gdzie jesteśmy pod pressingiem zespołu przeciwnego, bo to funkcjonowało dość dobrze lub momentami bardzo dobrze w pierwszych meczach. A w meczu ze Śląskiem były tylko momenty, gdy było to kto dobre. Na przestrzeni całego meczu było tych momentów jak na moje oko za mało. Także dalej chcemy tej powtarzalności i tego, żeby tych momentów było dużo, bo mocno wierzę w to, że to, o czym mówiliśmy i, i będąc tym dobrym, to pomoże nam wygrywać mecze.
To będzie dobry mecz, czy takie, czy takie piłkarskie szachy? No bo taktycznie obaj panowie i, i pan jako trener Pogoni, i trener Cracovii potrafią dobrze przygotować zespół. Czy będzie takie właśnie szachowanie na tym boisku <laughs> ostrożnie, czy jazda bez trzymanki i pełen full?
Będą momenty, będą momenty taktyczne, ale myślę, że będą takie też momenty, gdzie ten mecz będzie się otwierał i, i który zespół będzie w stanie e, lepiej reagować na te momenty i bardziej się do nich dopasować i być moment, gotowy na te momenty, kiedy sytuacja będzie się zmieniała. Pewnie ten zespół będzie miał większe szanse jutro zwyciężyć. Ja mocno wierzę, że tym zespołem będzie Pogoń.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.